Powoli wszystko się uspokaja. Sezon wchodzi w decydującą fazę. Masz praktycznie zapewnione trzecie miejsce w Premier League. Możesz jeszcze awansować do finału Ligi Mistrzów. Jesteś Tottenhamem. Dla Ciebie to układ doskonały. I robisz to. I robisz to. Oczywiście z tego półfinału z Axem to się tak nie śmiejmy, bo tutaj jeszcze sprawa jest tak naprawdę otwarta, wszystko może się wydarzyć w rewanżu i tak dalej, ale w tej Premier League to tak naprawdę na co możesz liczyć z takim bilansem w ostatnich kilku meczach sezonu? To znaczy w momencie, kiedy reszta stawki bije się jak szalona, jak szalona walczy o to trzecie i czwarte miejsce w Lidze Mistrzów, robisz to coś takiego, a te drużyny zrobią wszystko, to znaczy, wszystko, żeby zapewnić sobie udział w tych elitarnych rozgrywkach. Cóż za okazja, cóż za szansa, którą sprezentowałeś Manchester United. I to właśnie Czerwone Diabły. To one podwodzą Olegu Narasolskiego. To one odzyskują drugą młodość i w pięknym stylu rozprawiają się w lidze mistrzów z PES, że tylko po to, by. Przegrać walkę o półfinał z FC Barceloną. Możesz być pewien, że United wykorzysta twoje potknięcie. <grym> Możesz być pewien. No dobra, spokojnie. Im się nie udało, ale tam walczą o te lokaty. Cztery drużyny. Cztery drużyny walczą o dwa miejsca i wiesz co? Wiesz co jest twoim prawdziwym problemem? <grym> że masz w szeregach rywali swoich odwiecznych wrogów jest Chelsea i Arsenal. Obie mają w swoich szeregach naprawdę fantastycznych zawodników, którzy potrafią przesądzić losy każdego spotkania w pojedynkę, ale bez żartów, nie żartujemy. Obie ekipy mają wszystko, by poradzić sobie w końcówce i Chelsea staje na wysokości zadania. Bo no to je jedno zwycięstwo, dwa remisy i porażkę i tym gówno bilansem cię wyjaśnia. i wtedy w tym konkretnym momencie, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej ty jako Tottenham uświadamiasz sobie, przed jaką sytuacją jesteś postawiony. Ktoś trzyma pistolet przy twojej skroni. Nie. Ktoś trzyma naładowaną armatę przy twojej twarzy, przy twojej głowie. To twój największy rywal, arsenal, kanonierzy. Dla których czwarte, <laughs> czwarte kur? Miejsce jest na tyle istotne, co dla ciebie. Stawką jest Liga Mistrzów w przyszłym sezonie. Poniosłeś trzy porażki, wygrałeś tylko raz. To się nie może udać. Arsenal nie może okazać się aż takim frajerem. Idealne podsumowanie w formie graficznej, znalezione na grupie naszej, to tylko piłka nożna. To mnie po prostu tak rozwaliło, że nie mam chyba nic do dodania, bo to jest idealne odzwierciedlenie sytuacji Arsenalu i tej całej końcówki. Ten moment, kiedy walczysz o wejście do Ligi Mistrzów i robisz to. Ten moment, kiedy elegancko obstawiasz sobie meczyki pierwszej czwórki na Fortuna.pl, a ona robi to. Ten moment, gdy walką o pierwszą czwórkę nazywasz to. Ale w sumie. Jakby się nad tym zastanowić, to te ringowe popisy Najmana też się nazywają walką. Kontuzja Marcina. I powiem Wam szczerze, że naprawdę nie pamiętam aż takiej padaki w końcówce lig, Bo to, że mówimy teraz o Premier League, to jest jedno. I oczywiście możecie tutaj e, mówić o tym, że no Tottenham skupił się na lidze mistrzów. No tak trochę nie bardzo, patrząc na wynik pierwszego meczu, ale. Czekamy, nie czekamy. Możecie mówić, że Arsenal przecież może wygrać Ligę Europy, więc w sumie ta pierwsza czwórka jest nieistotna. Możecie mówić to samo o Chelsea, która chociaż ma shitty bilans, to, to i tak udaje im się. A United, no jakie jest usprawiedliwienie dla United, poza faktem, że tam ci piłkarze powinni naprawdę prace społeczne wykonywać. Więc jeżeli miałbym jakoś podsumować sytuację Tottenhamu, to myślę, że ten tweet oddaje go w 100%. We're absolutely shit. Terminarz mieli zdecydowanie najłatwiejszy Tottenham, dlatego mówiłem o nich, że to oni zajmą raczej na 100% to trzecie miejsce. Później tak jak typowałem miała być Chelsea, no zamieniła się z Totkami. później miała być Arsenal na końcu United, wszystko tutaj się zgadza. I mówiłem też, że każdy potraci punkty, ale to... TO! To jest naprawdę, powiem szczerze, dla, dla kibiców tych drużyn to jest taki policzek w pysk, że to jest coś niesamowitego. I to jakim fartem Tottenham pomimo tego bilansu wchodzi do tej Ligi Mistrzów i już, no bo tak naprawdę ten bilans bramek, no nie chce się wierzyć, że Arsenal wygra nie wiadomo jak wysoko, to nam nie wiadomo jak wysoko przegra i Arsenal tak spieprzyć sprawę, no coś niesamowitego. Czekamy na finał Ligi Europy, raczej Arsenal w nim zagra, Chelsea też jest blisko i to będzie ostatnia deska ratunku dla Arsenalu. Jak chcecie zobaczyć jaką polewkę złapali zawodnicy Brighton, po ostatnim gwizdku z Arsenalem zapraszam tutaj na link na futrol.pl, bo nie mogę Wam tutaj zamieścić abekowo. Ale wróćmy do tych epickich walk o Ligę Mistrzów, bo Milan i Lazio walczą. Wchodzą i walczą i to jest walka 18+, tutaj krew bryzga na wszystkie strony, tutaj nie ma w ogóle żadnych zasad, łokcie, kolana, wszystko. To nie jest dla ludzi o mocnych nerwach. Sunday, Sunday. Milan i Lazio. No nie, powiem szczerze, trafiłem na, na mecz tych drużyn. Mówiłem o tym, poświęciłem ten odcinek, jak oglądałem ten Milan na żywo. Na to się po prostu nie da patrzeć. Krzysztof, piątek, tak mi przykro, że trafiłeś na Gattuso przez to pierwsze pół roku, ale spokojnie chyba się zbliża do końca jego przygoda za, z Milanem. Ale są na szczęście we Włoszech drużyny, które tę walkę Ligę Mistrzów biorą na poważnie. Myślę, że warto popatrzeć na Inter, który po prostu nie przegrywa meczów bo prawie wszystkie remisuje. No nie, naprawdę, to jest hit. To jest hit i w tym kontekście o taki bilans czy Atlanty, czy przepraszam, czy Romy no, zasługuje na, na jakieś wyróżnienie, na jakieś uznanie na, na tle tego całego z tego poziomu. I choć wydaje mi się, że w normalnych warunkach ekipy z, tak, ekipy z takimi bilansami mogłyby wypadać z walki o ligę mistrzów, to we Włoszech w tym sezonie się do tej walki włączają. No to jest ciekawe. W Hiszpanii na dwie kolejki przed końcem. W walce o ligę mistrzów najbardziej liczy się hetafę. Chyba, Hetafe. Dlaczego, ktoś zapyta, dlaczego ta drużyna grająca tak. Przyjemną dla oka piłkę, dla widza, liczy się w walce. Może dlatego, że Walencja z Sevilla postanowiły iść śladem Premier League i szczycą się mniej więcej takim bilansem. Walka o Ligę Mistrzów nabiera rozpędu. What the fuck? Co tu się dzieje? <grym> <How> Hetafek! <fuck? grym> w Niemczech grający rewelacyjny sezon Eintracht, cały czas mający szansę na finał Ligi Europy, ma bardzo słabą końcówkę końcówkę i naprawdę może się zaraz okazać, że wypadnie z tej, z tej stawki, która się za załapie do Ligi Mistrzów w przyszłym sezonie. Ale dla odmiany mamy tutaj rewelacyjnie finiszujący Lipsk, rewelacyjnie finiszujący Leverkusen i u nich ta walka wygląda zdecydowanie na poważnie. Tutaj nie patrzcie na Eintracht i na München Gladbach, bo nie o to. I widać, że te drużyny właśnie na pełnej wjeżdżają. Zwłaszcza brawa dla Lipska, który teoretycznie ma już przewagę sporą, a cały czas ciśnie, i to jest, i to jest fajne. I na koniec perła wszystkich lig. Perła wszystkich lig, nasza rodzima ekstraklasa. Tutaj mówimy nie o falco Ligi Mistrzów. Wiadomo, e, tylko tutaj mówimy o walce o mistrzostwo. Tak oto rewelacja sezonu zasadniczego Lechia, która zmagała się przecież z niską frekwencją i z, podobno z problemami finansowymi, w rundzie mistrzowskiej robi zeszłorocznego Lecha. Legia nawet nie próbuje kibicom szczędzić stanów przedzawałowych i stwierdziła, że ty, a gdyby pokazać co to znaczy dosłownie gra w kratkę? Uwaga, spoiler alert: alert grając w kratkę do końca raczej nie wygrają mistrza, bo pojawiła się ekipa, która jakby rozumie, co to znaczy grać o mistrza. Nazywa się Piast, pochodzi z Gliwic. I brawo dla nich za to, co odpieprzają w rundzie mistrzowskiej, ale nie tylko. I teraz czytam wypowiedzi. Piast zasłużył na mistrza jak najbardziej. Yy, to oni powinni nas reprezentować w europejskich pucharach, więc tak, po pierwsze, kto zasłuży na mistrza? Ten, który na koniec sezonu tej rundy mistrzowskiej po 37 kolejkach będzie miał najwięcej punktów. Takie są fakty, mieli Państwo, to po pierwsze. Po drugie, ze sprawiedliwego punktu widzenia, porównując budżety Legii z Piastem chociażby i możliwości zawodników, Rzeczywiście taką sprawiedliwością wydawałoby się dziejów, że ten Piast, ten Kopciuszek, tak jak Leicester swego czasu sięga po to mistrzostwo, tym bardziej, że naprawdę należy im się ogromny szacunek, bo oni nie męczą buły. Jak się ogląda ich mecze w odróżnieniu do in innych drużyn Ekstraklasy, to po prostu widzisz tam pomysł na grę, widzisz, że Fornalik ma pomysł na grę tej drużyny i ona to realizuje, co jest brawa. No po prostu brawa dla Piasta. Nasze takie odczucia wizualne Pomijając całą rzeszę krytyków Legii, dla których Legia nie powinna mieć mistrza, bo ma za dużo pieniędzy. To jest w ogóle hit. A, poza tym, tak, sędziowie i wszyscy pomagają. No, ustaliliśmy, tak, okej. Okay. I też nie patrzmy na pryzmat, kto powinien mieć mistrzostwo, bo sam kiedyś taką pułapkę się wprowadziłem, że przez pryzmat tego, kto ma największe szanse w europejskich pucharach. Mistrzostwo Polski to jest... Coś, co zawodnik zdobywa, i do końca życia, do końca swoich dni, może o sobie mówić: Byłem mistrzem Polski w piłce nożnej. I to jest po, to, po co się gra w piłkę nożną w ekstraklasie, żeby być mistrzem Polski. Ewentualna późniejsza walka o Puchary, byle nie taka walka jak w Premier League o tą czwórkę, chociaż patrząc na przeszłość, to właśnie coś takiego jest. To jest tylko dodatek do tego smaku mistrzostwa i utarcia. No, reszcie stawki. Powiedzi, powiem wam, nie mam pojęcia, jak to się zakończy, nawet nie zamierzam tego typować, bo Pff, zaraz się okaże, że Piast się wychrzani na jakimś pseudomeczu, który powinien wygrać zamkniętymi oczami i będzie poza I na koniec, przepraszam, z góry przepraszam, bo to nie jest coś, co ja zaplanowałem, nie jest coś, co wymyślałem, to mi po prostu spadło do głowy, uznałem, że jest śmieszne. Yy, więc radzę już teraz, zostawić łapkę w górę, jeżeli się filmik podobał. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze kanału, to zachęcam cię z całego serca. Przed usłyszeniem tego dowcipu, może się okazać, że jesteś kibicem Realu i będziesz tak się rozbawić, że stwierdzisz, nie kliknę. Mianowicie, takim przykładem tego, że Real, Real był mądry, bo wiedział, co zrobić, żeby się nie sfrajerzyć na koniec sezonu. Sfrajerzył się w marcu, i do czerwca można zapomnieć. Ale nie śmieję się, bo bardzo zaraz gra z Liverpoolem, bez Salaha, bez Firmino. Jak ona odpadnie, to chyba trzeba będzie się wyprowadzić z kraju. A widzimy się w sumie jutro na live. Więc do zobaczyska.